Cześć, ja jestem Nephrenn i witam was serdecznie w prezentacji kolejnego bohatera z Heroes of the Storm. Tym razem jest to postać z uniwersum StarCrafta, no jak oczywiście widzicie w tytule filmu jest to Raynor. Jest to zabójca dystansowy, no i najpierw może troszkę o tle fabularnym. James Raynor, były szeryf w służbie Konfederacji, wyszedł obronną ręką ze wszystkich niespodzianek, jakie zgotował mu wszechświat. Dziś walczy o sprawiedliwość w ogarniętym znieczulicą wszechświecie. Jest ostatnim bastionem nadziei w rzeczywistości opanowanej przez tajemnicze potwory i obcych. Fajnie to wszystko brzmi, można powiedzieć zbawca ludzkości, no ale tradycyjnie przechodzimy do skórek. I tak, skórka podstawowa jest to dowódca rebeliantów. Jeśli ktoś grał oczywiście w StarCrafta, to no nie będzie się dziwił <laughs> temu wyglądowi, doskonale go zna. Co jest ciekawe tutaj, kiedy zmieniamy wersję kolorystyczną, tu się oczywiście, zobaczcie, zmieniają również emblematy. Nie wiem, dlaczego ta skórka jest biała, skoro z białą niewiele ma wspólnego z białym, chyba że to jest jakiś odcień tej, nie wiem, zbroi, czy to jest szary albo ja się nie znam na kolorach. Przechodzimy dalej. Skórka mistrzowska. Oczywiście skórki mistrzowskie, no jak tutaj już tradycyjnie, wielce się nie różnią, natomiast mają kilka fajnych jakichś elementów, które wyróżniają się. Tutaj mamy bardzo fajne malowanie tutaj tego naramiennika, bardzo mi się to podoba. No i tutaj jakieś tam dodatkowe, nie wiem, elementy pojawiły się na zbroi. Tak. I też mamy różne wersje kolorystyczne, tu jest czerwona, bardzo ładnie to wygląda i jest jeszcze, nie wiem jak to określić, jakiś taki kolor żółtawo-brązowawy, coś w tym stylu. Naprawdę bardzo fajna. Mamy kolejną skórkę, to jest Raynor Patriota, czyli tutaj barwy oczywiście USA, flaga i gwiazdki. Mamy, to jest odwrócenie kolorów, tak, czerwony z żółtym, czy czerwony z niebieskim się zamienia i odwrotnie. No i ostatnia czarna, nie wiem dlaczego na czarno też jest zaznaczona. No jest ten skafander szary. No i ostatnia już skórka to jest dowódca Raynor, czyli to już jest bez swojego pancerza. Też mamy trzy wersje kolorystyczne. Zobaczymy sobie jeszcze tę skórkę dookoła. Tak, i mamy, o, tu robimy sobie z Raynora blondyna przy zielonej wersji kolorystycznej i jest jeszcze ostatnia taka też szarawo-brązowawa. Tu są tak kolory użyte, <laughs> że naprawdę ciężko czasami <laughs> powiedzieć, jaki to jest. A wiecie, że z facetami jest tak, że znajomość kilku kolorów wystarczy. No dobrze, w takim razie przejdźmy do umiejętności postaci. No i jesteśmy na naszym polu bitwy. Tak jak mówiłem, w każdym filmie talentami się tutaj nie zajmujemy, zajmuję się podstawowymi umiejętnościami. I żeby je pokazać, oczywiście włączymy sobie stronników. Tutaj nieważne, jaki tam talent wybrałem. Tak, po kolei umiejętności. Pierwsza umiejętność jest to pocisk penetrujący, jest to skillshot, zadaje obrażenia i odrzuca przeciwników do tyłu. Dosyć spory zasięg, no i oczywiście musimy tym wycelować. Proszę bardzo, na Arthasie testujemy.
Możemy oczywiście to w odpowiedni sposób wykorzystać w trakcie walki, tak żeby przeciwnika odepchnąć na przykład pod naszą wieżę, kiedy, nie wiem, po prostu jesteśmy przytłoczeni tak samo zbyt dużą ilością przeciwników, bo to odpycha kilku naraz. Zobaczcie, jak tak wyceluję. Widzicie, wszyscy, którzy byli na linii strzału, tym zostali odepchnięci. Druga umiejętność jest to inspiracja. Zyskujesz premię 15% do szybkości ataku oraz zadawanych obrażeń na 8 sekund, a pobliscy sojusznicy otrzymują połowę tej premii. Ta premia, inspiracja, działa również na zwykłych tych tutaj stronników. Zobaczcie, użyję tego, wszyscy mają wtedy buffa do obrażeń. I to jest 8 sekund. Czyli przy jakichś pushach, czy właśnie w teamfightach bardzo, bardzo przydatne. Trzecia umiejętność to jest umiejętność pasywna, której nie będziemy używali. Jest to przypływ adrenaliny. Aktywuje się automatycznie i leczy Raynora, przywracając mu 300 punktów zdrowia. To oczywiście też się będzie skalowało, kiedy jego zdrowie spada poniżej 30%. No i spróbujemy to zrobić może, żeby tutaj, nie wiem, czy Arthas mnie aż tak pobije, natomiast wejdę pod wieżę, na pewno będzie dało się to zobaczyć. I zobaczcie, kiedy nasze zdrowie niebezpiecznie spadło, zacząłem się leczyć. I to jest o tyle istotne, że nie musimy tego używać sami, tak jak powiedziałem, to jest pasywna umiejętność, ona automatycznie się będzie aktywowała, czyli za każdym razem, kiedy po prostu będziemy w niebezpieczeństwie, będziemy mogli się uleczyć, o ile oczywiście ta umiejętność nie będzie na cooldownie, bo teraz ona nie zadziała, dopóki jest cooldown. Dobra, to może, żeby tutaj coś się działo, zabijemy tego Arthasa. Ok. No i przechodzimy do ostatniej rzeczy, czyli Combat Trait, ta cecha bojowa na szpicy. Każdy przeciwnik zabity wkrótce po tym, jak zadasz mu obrażenia, skraca czasy odnowienia twoich zdolności o 1 sekundę, a każdy zabity bohater wroga skraca czasy odnowienia o 10 sekund. No, czyli to jest bardzo fajne, jeśli jesteśmy właśnie w teamfightie i kogoś zabijemy, dostaniemy po prostu, można powiedzieć, reset bardzo szybkiej umiejętności, będziemy mogli no, wybić kolejną osobę, więc to jest naprawdę bardzo istotne. I zobaczcie, że tak naprawdę tutaj mamy tylko dwie umiejętności, których używamy w tym momencie, jeszcze nie mając umiejętności bohaterskiej. I tak naprawdę tylko jedną, którą się zadaje obrażenia, czyli wydawałoby się, że to jest mało, natomiast ta postać właśnie jest bardzo, bardzo mocnym w tym momencie DPS-em, bardzo mocnym zabójcą. Mimo tego właśnie, że jest bardzo prosta, bardzo prosta mechanika, a przyjemnie się nią gra. No i dobra, teraz pokażemy to, na co wszyscy czekają, czyli właśnie umiejętności bohaterskie. Podniosę poziom postaci na 10 level. Te po prostu sobie przeklikam, to mniej istotne jest. Na 10 mamy dwie i oczywiście wybieram pierwszą, czyli Hyperion. Wzywasz Hyperiona, który powoli przelatuje nad polem bitwy, zadając obrażenia maksymalnie czterem losowym wrogim celom na swojej drodze. To jest o tyle istotne, że naprawdę jeśli jesteśmy mega przytłoczeni w teamfightie albo po prostu chcemy spuszować przeciwników, to nam daje gwarancję, że nie będą w tym stali, naprawdę, że będą musieli nam zejść z drogi. Jak to działa? Zobaczcie, to jest bardzo duży zasięg działania i ten statek, jak powiedziałem, będzie ostrzeliwywał cele maksymalnie 4 właśnie z góry. Zobaczcie, jak to wygląda.
No i Arthas cały czas, dopóki jest w zasięgu tej umiejętności, będzie obrywał. To są naprawdę duże obrażenia, więc no prędzej czy później po prostu wrogowie będą chcieli wyjść. Zwłaszcza jeżeli właśnie nie mają całego HP. Zobaczcie, on biegnie razem z tym i cały czas dostaje obrażenia. To jest naprawdę świetna umiejętność. Jeszcze raz może to zrobimy. Nie pozwolimy tutaj Arthasowi nam przeszkadzać. Zobaczcie. To jest coś naprawdę pięknego. I wielokrotnie to mówię, może przesądzić ta jedna umiejętność o zwycięstwie właśnie całej walki drużynowej. Dobrze, resetujemy sobie poziom. Podniosę na 10 level znowu i pokażę wam drugą umiejętność. Ta ma troszkę inne zastosowanie, bo o ile tamta właśnie pomaga bardziej drużynowo, w sensie możemy naprawdę, no nie wiem, przetrzymać czy pozbyć się kilku przeciwników, o tyle ta jest właśnie taka skierowana przeciwko konkretnemu bohaterowi na przykład. Przywołujesz dwie zamaskowane jednostki Banshee, które przez chwilę podążają za tobą i atakują twoje cele. Każda Banshee oddaje dwie salwy, zadając obrażenia. Oczywiście tam z talentami potem można to zmodyfikować. Natomiast jak to wygląda? Te Banshee będą atakowały to, co my i będą za tym celem podążały naprawdę daleko. Jeżeli nawet ucieknie gdzieś tam za wieżę, te Banshee będą go goniły. No i wypróbujemy na Arthasie. Ja go sobie biję, odpalam ulti i zobaczcie, przylatują dwa statki, które go będą strzelały. Nawet jeżeli ja się teraz schowałem gdzieś w krzakach, one cały czas strzelają w Arthasa. To jest naprawdę fajne. Jeżeli właśnie nie będziemy mogli użyć, nie wiem, ataku, bo będzie na przykład blisko wieża, możemy gdzieś się skitrać i właśnie wysłać te Banshee. Czyli jeszcze raz wystrzelimy. Już wątpię, że przed tym Arthas był w stanie uciec. One będą zaraz go goniły, zobaczcie. Cały czas za nim lecą. To jest naprawdę, zobaczcie, jaki to jest zasięg. Ja sobie mogę w ogóle gdzieś indziej pójść. Coś po prostu pięknego. No i Arthasa dobijemy. No i słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o tę postać. Jeśli macie propozycje z postaci, które chcielibyście zobaczyć, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów w przyszłości. Cześć!